Panie i panowie, witam. Zapraszam na recenzję, takie szybkie omówienie programu do robienia map, tworzenia um, jakichś kontentu, który możecie użyć podczas gry online, gry R P G. E, odkąd naszej em, eksplozji, naszej bakterii, żeby nie powiedzieć inaczej, ponieważ YouTube może zareagować tak, a nie inaczej, e, więc wszyscy, wszyscy wiemy, co się dzieje na świecie. Procent ludzi, którzy gra w ogóle w gry R P G, przerzuciła się na granie online i, i to jest, myślę, e, okej, nie ma w tym nic złego. Więc e, grając online używacie jakiegoś e, V T T, Virtual Tabletop, czy jakiegoś e, stołu wirtualnego, na którym gracie. I czy jest to, e, czy jest to ten e, Tabletop Simulator, którego ja używam, czy jest to jakiś na przykład e, Roll dwadzieścia. Będziecie potrzebowali mapy, która, które możecie użyć. I to właśnie przychodzi Incarnate. To jest program, który może wasz, możecie zrobić upgrade to Pro, możecie zapłacić za niego i wtedy macie dostęp do mega niesamowitych narzędzi. To są przykłady narzędzi, które gracze zrobili używając wersji Pro. Ja nie będę używał wersji Pro. Pokażę Wam dzisiaj e, mapę, którą można zrobić w wersji darmowej, za darmo. Możesz dosłownie otworzyć tą stronę, założyć konto i tworzyć mapy, którą dzisiaj Wam zaprezentuję, jak to wygląda. Więc e, w wersji Pro e, płaci się miesięcznie, mają model subskrypcji i, i no, mnie się on nie za bardzo podoba, nie lubię subskrypcji, wolę po prostu nawet więcej trochę zapłacić na początku i wolę mieć program dla siebie na zawsze. Ponieważ nie gra, nie mam tyle czasu, nie gram tak często, jakbym chciał, więc um, dla mnie to jest po prostu e, lepsza, lepsza opcja. Ale na przykład jeżeli macie mm, taką możliwość, żeby zapłacić i, i nie, nie kosztuje was to, jak gdyby macie taki jakiś trochę kasy, którą możecie przepalić, absolutnie to jest opcja dla was. Więc yy, stwórzmy sobie mapę. To są jakieś moje mapy, stworzymy sobie nową. E, bawiłem się trochę tym programem, więc macie do wyboru różne style map. Okay? Więc to jest e, styl mapy, którą możecie chyba spotkać najczęściej. E, taki widok z góry, e, bardzo fajny. E, macie do dyspozycji sto trzydzieści pięć assets. Assets, czyli to są modele rzeczy, które możecie położyć na tej mapie. W wersji Pro macie ponad cztery tysiące, czyli to jest dosyć znacząca, znacząco większa możliwość tworzenia map. Jak widzicie, jest tego bardzo, bardzo, bardzo piękne są te mapy. Możecie zrobić widok z góry, taki jak na miasto jakieś, stworzyć dzielnicę miasta, co gdzie się znajduje, stworzyć model jakiegoś swojego miasta, czy, czy odtworzyć jakiś model jakiegoś, z jakiejś kampanii, czy, czy cokolwiek.
dziewięćdziesiąt jeden e, modeli, tysiąc siedemset siedemnaście, więc ponownie znacząco, miażdżąco więcej. Dalej uważam, że te są do użycia, bardzo ograniczone, bardzo ograniczone, ponownie to jest darmowe, e, ale do użycia. I macie też możliwość stworzenia, e, które to było? To było miasta. Macie stworzenia też ponownie jakiego bardziej innego stylu troszeczkę, ale podobnego też zrobienia jakiejś mapy bojowej. Ponownie tysiąc sześćset czterdzieści dwa, czyli dziesięciokrotnie więcej, ponad dziesięciokrotnie więcej. Macie też możliwość robienia takiej e, troszkę izometrycznego widoku, taki widok jakichś map, e, też bardzo ładnie, e, sto trzynaście, prawie tysiąc pięćset. I macie też w końcu możliwość robienia map do całych kampanii. E, niesamowicie fajnie to wygląda, bardzo, bardzo fajnie. Ponownie macie dostępnie sto dziewięć do ponad do, do tysiąca stu dziewiętnastu lub pięćset w tym stylu. Takiego modelu bardziej kartografa, a tu takie macie bardziej mapy, e, które możecie wykorzystać, no, no wydrukować nawet. Więc e, zobaczmy dzisiaj bazowe stworzenie mapy. E, stwórzmy sobie styl, wybierzemy, wybierzemy sobie ten styl. I widzicie ponownie, e, model jest taki. O, taki jest model. Kliknęło mi się niechcący, więc mamy taki model. pięć dolców miesięcznie lub dwadzieścia pięć na rok. Czy to nie są duże pieniądze? Zaznaczam, że to nie są duże pieniądze. Jeżeli gracie naprawdę dużo, płacicie dwadzieścia pięć dolców, nie wiem jaki dzisiaj stoją kursie, i macie wersję Pro i jedziecie z tymi wszystkimi mapami. My zrobimy sobie dzisiaj wersję darmową w jeden K lub dwa K, cztery K jest ponownie. I Incarnate nam startuje. Mamy taki płótno, które możemy pomalować. Możecie wykopać, dodać lub odjąć teren. Możecie odjąć teren i możecie go zamazać, jak pędzelkiem. Więc my, my dzisiaj sobie zrobimy, weźmiemy sobie pędzelek i macie różne tereny. Widzicie, możecie zaznaczyć filtr. Normalnie to są darmowe tereny, to są bez filtra. To już wszystkie tereny dostępne. Jest tego trochę. Jest tego trochę. Tu macie jakieś skały, tu macie jakieś wodę, zamarzniętą wodę, różne rodzaje bruku dla różnych miast, macie jakieś nawet kości jak, jakiegoś nekromansera, podłogi w jakichś gotyckich kościołach, lawa, drewno. Um, tu macie jakieś grządki, jakbyście jakąś farmę rysowali i dywany. Mega dużo możliwości. Ale gramy dzisiaj darmowe, więc mamy kilka. I wybierzemy sobie ten. I pomalujemy sobie, wybierzemy sobie na przykład taki. Tu macie rozmiar naszego pędzla. Tu macie, czy to jest całkowicie, wybierzemy sobie trochę trawki. Czy to jest całkowicie, gdyby nie, Nieprzezroczysty, czy możecie wybrać po prostu cyk i to tworzy. Czy też może mieć na przykład taki półprzezroczysty, być taki bardziej e, stopniowo o, prze, przeobraża się. Kiedy te dwa tereny się stykają, możecie tak stopniowo je ten. Um, możecie też wybrać po prostu e, w ten sposób to zrobić dla większego tego, e, tak kratkami, lub wybrać, zaznaczyć sobie po prostu odtąd dotąd ma być trawa, koniec. Um, może też kształty robić e, kustomizowane, bądź też takie o, kółeczko idealne. Więc ok, cofniemy sobie to um, i wybierzemy sobie tutaj i weźmiemy sobie Advanced Settings są również ten dla, dla wersji Pro. Ok, więc zrobimy sobie jakąś, e, jakiś sobie zrobimy mapkę, dajmy na to cyk, weźmiemy sobie cyk, trochę trawki tutaj, e, weźmiemy sobie trochę tego, trochę trawki tutaj, trochę zmiękczymy tutaj, trochę błota zostawimy. Weźmiemy też trochę błota tutaj. Możecie sobie pomalować. Generalnie ok, jestem zadowolony, jest ok, zwłaszcza, że chcę wam pokazać jak najwięcej, więc nie będę tutaj tracił czasu. Modele teraz. My możemy sobie robić modele. I patrzcie, jest tych modeli. Jest tego bardzo, ale to bardzo dużo. Są posegregowane, czyli tutaj obozowisko, market, zamek. Zapauzujcie sobie, jeżeli chcecie obejrzeć bliżej, przyjrzeć się tym rzeczom. Bardzo dużo. Bardzo dużo rzeczy. Nie, to było cztery tysiące modeli, tak? I niektóre z tych modeli, zwróćcie uwagę, że tu jest napisane, macie to, i tu napisane osiem. Czyli tego rodzaju rzeczy, tego, tej skrzyni czy tam czegoś, jest osiem rodzajów. Ok? Żeby dać wam perspektywę trochę. To ciało, pięć rodzajów ciał w różnych pozach, w różnych stanach rozkładu czy coś. Więc tutaj jakieś zaklęcie, efekty zaklęć dwadzieścia cztery. To jest tylko jeden przykładowy. Ok. Więc my chcemy, to są wszystkie, bardzo mi się podobają, ale my chcemy darmową wersję, więc mamy, proszę, to jest nasza darmowa wersja. I zaraz wam pokażę, jak coś pięknego stworzymy z tą, tą darmową wersją nawet. Więc to zajmie, mógłbym na przykład tworzyć, wziąć sobie i tworzyć ściany. Pyk, wziąć ściany, zbudować sobie domek ze ścian, ale nie ma czasu. Więc bierzemy sobie wygenerowany już model domu. Troszkę go zmniejszymy.
Możemy sobie tutaj wziąć taki, taki domek, taki, bądź taki duży. Weźmiemy sobie taki jakiś, załóżmy, taki średni. Postawimy go tutaj i mamy domek. Bum. Weźmiemy sobie pędzel, drewno, zaznaczymy sobie cyk. Nie, chcę to załóżmy. To i zmniejszymy troszeczkę. Chcę drewno, chcę, nie chcę, żeby było przezroczyste. Ok, ma być cyk, drewno, cyk, drewno. Pomalowaliśmy sobie domek. Mamy drewno teraz w domku. Teraz, ok, skoro mamy już drewno, to też ma być drewno, ale nie tutaj, czekaj, nie. Weźmiemy sobie o, cyk tutaj i zmniejszymy. Cykuś, pięknie. Dobra, mamy, mamy ten, mamy drewno, możemy, załóżmy, to co jest? Wood wall. Czyli załóżmy, możemy zrobić w tym pokoju inną podłogę, możemy zrobić. Tu będzie jakaś kuchnia czy coś. Będzie miał troszkę inną podłogę. Bo zauważyłem, powiem wam, że robiłem już kilka map i zauważyłem, że kiedy wszystkie podłogi w danym pokoju czy budynku mają ten sam rodzaj podłogi, wyglądają tak samo, to to się zlewa dla graczy i wszyscy dostają takie oczopląsu i wszystkie pokoje wyglądają tak samo. Ale kiedy troszeczkę urozmaicimy, ma to wielki efekt. E, ok, wybierzemy sobie teraz, e, weźmiemy sobie jakiś dywan, wrzucimy. Tutaj w, w korytarzu zrobimy dywan dla gości. Ok. Um, wybierzemy sobie jakiś, e, jeden zrobimy pokój taki, jak to mówią, taki pokój e, utility. Załóżmy, tutaj będzie ten utility, weźmiemy jakąś skrzynkę, jedną, drugą troszkę okręcimy, um, trzecią troszeczkę mniejszą, położymy tu po środku. Na tych dwóch będzie stała. E, ale gdzie tam? Co ja robię? Patrzcie, mamy sześć skrzynek, więc na przykład jedną wrzucimy taką otwartą, cyk, i jeszcze jedną wrzucimy tutaj, taką dużą zrobimy, wyrąbaną w kosmos, tu w rogu. O, bo nie tutaj. Ok, mamy pięknie. Utility pokój mamy taki. E, wybierzemy sobie też jakiś, e, dodamy pokój mieszkalny, gdzie ludzie śpią zazwyczaj. Myślę, że będą spać tutaj gdzieś ciepło, więc wrzucimy tutaj łóżko.
Jedno dla mamy i taty i jedno, jedno dla, nie wiem, dziecka czy coś. Troszeczkę zmniejszymy. Teraz e, wybierzemy sobie też, um, tu śpią, tu będą chcieli mieć trochę komfortu, więc możemy wsadzić tutaj kolejny dywan. E, kolejny dywan. Troszeczkę go powiększymy, ale dywan jest, patrzcie, teraz na łóżku leży, to nie jest fajne, więc tu mamy warstwy, zmniejszamy, kładziemy go pod łóżkiem i już jest, już jest fajnie. E, teraz weźmiemy sobie mm, jakiś stół. Tu będzie pokój gościnny, tutaj wchodzą, od razu wprowadzają gościa tutaj. E, i tu weźmiemy sobie stół. Do tego weźmiemy sobie, są sto, stołeczki małe. Raz, dwa, trzy. E, trzy stołeczki są. E, super. Tu załóżmy, możemy sobie zrobić drugi pokój gościnny. Nie. E, weźmiemy sobie to łóżeczko. Okręcimy. Mam jakiś pokój gościnny, załóżmy, czy coś, cokolwiek. Um, Okej. Teraz, co możemy jeszcze tutaj zrobić? Możemy zrobić sobie tutaj, że e, załóżmy, tutaj mają też jakąś skrzynię w tym pokoju. O, może nie taką. Skrzynię mają. Um, mogą też mieć sobie na, jakieś mieli kubki. Lub to będzie taki kubeczek. Bo zrobimy z niego, spróbujemy z niego zrobić talerzyk. Czyli wygląda jak talerz, jak miska jakaś. Ok. Czy garnek, cokolwiek. Wygląda jak... Dobra. Dobra. Czego nie lubię, ten program jest kiepski, nie mogę przesuwać, nie wiem, nie, nie, nie umiem przesuwać ekranów w dowolne jak gdyby miejsce. Muszę robić fit to screen, tutaj muszę robić, żeby mi się ustawiło. A nie, nie wiem, co chodzi z tym. Mniejsza o to. Dobra, mamy, mamy pokój gościnny, mamy tutaj ten, mamy to. E, brakuje nam, widzicie, jeszcze brakuje nam paru rzeczy. Paru rzeczy nam brakuje. Um, możemy też wziąć jakiś namiot, mamy. E, tu mam jakieś też jakieś mamy beczki, możemy sobie zrobić. Nie mamy, musimy być sprytni ze swoimi e, tutaj, e, beczkę wrzucimy zaraz. Ze swoimi rzeczami, bo nie mamy stołu. Tu chcę zrobić kuchnię jakąś taką pseudo, jakiś, e, gdzieś sobie jedzenie przygotowują, ale nie mam as, as, assets mi się skończyły, moje przedmioty mi się skończyły, więc muszę być sprytny. Więc muszę zrobić na przykład, weźmiemy może z tego zrobimy stół, to jest filar, ale weźmiemy go, powiększymy, położymy go nisko Ok, jest nisko. Włożymy go trochę w ścianę. E, nie wystaje, więc spoko. I położymy na niego położymy na niego dywan mniejszy i zrobimy mu, tu jest e, cienie i blend mu zrobimy. Możemy zrobić na przykład darken, color burn, wypalony kolor, dobra. Cyk. Ok, wygląda troszeczkę inaczej, tak? Powiem wam, nie jestem tego super zadowolony, ale mamy coś nowego. Mamy coś nowego i tu będzie stół, na którym będą stały różne inne rzeczy. Będzie stał, yy, to będzie stał jakaś, zrobimy z tego, to jest, to jest studnia w ogóle. To będzie studnia, musi być studnia koło domu. Ale zrobimy z tego mm, też jakiś może garnek nam się uda z tego zrobić. Zmniejszymy go bardzo. To jest kamienne, nie, to będzie widać, nie. Zrobimy garnek z tego kubka. Myślę kubek, tu weźmiemy sobie jeszcze jeden kubek. Tutaj zrobimy garnek z niego. Cyk i weźmiemy jeszcze parę kubków, wstawimy. Kubek za duży. To będzie cyk, nie, tu musimy zrobić tak. No cokolwiek. Mamy, mamy coś i wstawimy tu jeszcze jakąś beczkę. Te dwie beczki i możemy tu wstawić też jakieś, e, jakiś stołek załóżmy. A, tu już jeden stołek przy oknie. Czy tam stołek nocny przy łóżku. Um, dobra, mamy to, mamy to. A tu jeszcze tak troszeczkę pusto. Pułapkę z klocami możemy zrobić w kuchni, jak chcemy. E, możemy też zrobić jeszcze palenisko tam zrobić jakieś, ale nie będziemy przedłużać. Ok, to wideo już jest, trwa. Chcę się zamknąć w pół godziny, więc nie chcę tutaj przedłużać. E, nie mamy nic na zewnątrz, więc zrobimy trochę, e, tu mamy, ponownie widzicie, klikam, show, mamy piątkę, mamy pięć różnych krzaków, więc możemy zrobić parę tutaj takich cyk, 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 jakieś krzaczory tu porobić. E, z tej strony też parę krzaczorów. I tu jakieś krzaczory. E, jakieś drzewko. Tu ładne, duże drzewko.
Um, cyk. Tu też ładne drzewko. Um, I brakuje nam jeszcze pędzel. Brakuje nam jeszcze jednej rzeczy. Jakieś ścieżki nam tu brakuje do domku. No dobra. Jest domek, jest mapa. E, w ile zrobiliśmy? Niecałe dwadzieścia minut zrobiliśmy mapę. E, mógłbym też trochę posiedzieć, ale jak mówię, e, mamy liczbę asetów naszych e, rodzajów rzeczy, które możemy włożyć na tę mapę, jest ograniczona, e, więc e, myślę, że z tym, co mieliśmy, zrobiliśmy dobrą robotę. E, więc tak wygląda ten program Incarnate. Możecie robić też inne mapy, inne rzeczy. Polecam go Wam serdecznie, nawet wersję darmową, szczególnie wersję darmową, bo jak mówię, bez, nie płacąc, nie używając niczego, zrobiliśmy bardzo, bardzo fajną, uważam, mapę. Taką okej, taką na jedną sesję, że wpadają kogoś tam, szukamy jakiegoś zbiega, ukrywa się tutaj, wpadamy, może tam walkę zrobić, poszukać go, cokolwiek. Jest, uważam, nieźle. Mm, dobra, wiecie co robić. Rzućcie komentarze, łapki. Jeżeli chcecie zobaczyć więcej takich programów, mam jeszcze kilka, używam sam, używam dwóch, używam Incarnate i używam jeszcze tej wersji darmowej właśnie używam. I używam jeszcze jednego, drugi znam tak średnio. Także mam w sumie pięć takich programów, które mogę wam pokazać. Jeżeli chcecie zrobić z tego jakąś miniserię, umówmy się na, nie wiem ile tam, sto łapek w górę i wtedy zrobimy kolejny odcinek. Jeżeli nie, no to to będzie one and done, jak to mówią na zachodzie. To wszystko. Zboostujcie filmik, podajcie znajomemu i tak dalej. Ode mnie to na tyle. Następnego razu. Trzymajcie się. Cześć.